Dzień dobry, witam Was dzisiaj ze Śnieżnej Doliny, mapy, której już dość dawno na kanale chyba nie było, nie przypominam sobie takiej świeżej bitwy, a to dlatego, że gajdziny dość rzadko ostatnio ją losują, a trochę szkoda, bo się gra na niej całkiem przyjemnie. Nie jest to mapa zbyt duża, za to bardzo urozmaicona. Jest gdzie pojeździć, jest skąd postrzelać. Lubię tą mapę i jestem zadowolony, że trafiła się bitwa, z której mogę zrobić filmik na kanał. No i tu będę w tej bitwie miał do zrobienia dwa zadania. Zadanie dzienne, gdzie mam robić fragi lekkim lub średnim czołgiem. W moim wypadku oczywiście będą to pantery. I drugie zadanie z poprzedniego dnia, zadanie specjalne, gdzie mam robić fragi na pelotkach. Pelotek ma być tylko 4, no ale gajdziny nie zbyt chętnie losują graczy z pelotkami do bitew, kiedy te zadanie właśnie jest do zrobienia. Dlatego zostało od poprzedniego dnia nieruszone. No a jak widać, jestem w miejscu, skąd wbrew pozorom można całkiem nieźle postrzelać. Kilka fragów już jest zrobione. Oczywiście nie ma takich stuprocentowych punktów, takich miejscówek, gdzie można sobie strzelać bezkarnie. Tak też jest w tym miejscu. Między tymi domkami jest całkiem sporo osłon, żeby się chować przed strzałami czerwonych. No ale też jest na tyle dużo przestrzału, że można sobie tych fragów natrzaskać. Rzecz jasna, jeśli przeciwnicy chcą współpracować. M51, pokażesz ty się, kolego, czy nie? Pokazał się za to na górce jeszcze jeden gracz. Avenger, jeśli dobrze stąd widzę. M51 wyjechało na górkę. No i dość szczęśliwy ten strzał, to wcale nie musiało wejść. Co prawda przednia płyta w M51 jest cienka i tam bardzo chętnie się przyjmuje, ale w takim ustawieniu była bardzo mocno skontowana i wcale ten strzał wejść nie musiał.
Tutaj zniszczony Centurion, za nim Tygrys. No myślałem, nie doczytałem wystarczająco dobrze, myślałem, że ten Avenger tam stał, a to był Centurion. No nieważne, w każdym razie zrobiony frag, jest następny M51. Zniszczone, no niestety też straciłem gąsienicę. Gąsienicę trzeba naprawić. Podświetlony Tygrys H1, a ja cały czas, jak widać, w tym samym miejscu stoję. No i dostałem już kolejne uszkodzenia. Tym razem jest to właśnie ten Avenger. Cały czas do mnie strzela, wyrzucam na niego artylerię. Mam nadzieję, że tam się coś przyjmie. Ale nawet jak się przyjmie, to już nie na Panterze F, bo Avenger mi ją zniszczył. Udało się zrobić 6 fragów, jest pierwsze miejsce w teamie. Nie było niestety widać żadnej pelotki do tej pory, ja takiej nie zauważyłem. A już powinny były się pokazywać pomału. Zaczynają latać samoloty, więc można się spodziewać, że też znajdą się w grze pelotki. Z respa wyjeżdża Pantera D. Tam dostała uszkodzenia. No niestety odgryzła mi się tak, że teraz będziemy się obaj naprawiali i kto pierwszy zrobi te swoje naprawy, ten ma szansę wyjść z tego cało. 15 sekund zostało, trzeba napraw, trzeba też uzupełnić załogę. Zostało załogantów dwóch, trochę mało. Przeładowanie, Pantera zniszczona. Na punkcie C są do wyboru dla artylerii dwa pojazdy, jest niszczyciel, jest tam średni czołg, a punkt B został bez osłony i korzystają z tego czerwoni. Wjeżdżają na ten punkt, za chwilę będą go przejmowali, jak się łatwo domyślić. Na Avengerze wpadła asysta, tutaj przede mną jest M41. No i M41 zniszczony, a na punkcie M18 wymacała moją Panterę i niestety tylko z dwoma fragami zrobionymi Panterą G muszę się przesiąść do Pantery A i jest to mój ostatni czołg.
W tej bitwie. Przede mną jest podświetlenie na Tygrysie, bokiem jedzie w stronę punktu B. Trzeba było go zniszczyć. Kolejny frag do zadania dziennego. No i jak widać, odbijamy punkty A i punkt C, za to przy punkcie B było całkiem sporo czerwonych. Tutaj jest ta M18. Miękki pojazd, udało się praktycznie w biegu go zniszczyć. No i jest za budynkiem T-34. Trafiłem we włas, a włas nie przepuszcza pocisków, odbijają się. Nie udało się zrobić fraga, nawet chyba asysty za tego tyciaka nie było. I przy wyjeździe z drogi od punktu B Tygrys H1 załapał się na gonga. No i teraz już drużynowi będą punkt przejmowali, a ja muszę coś zacząć robić z pelotkami, jak na zawołanie jedna z tych pelotek w tym momencie się pokazała przy wyjeździe z respa i od tyłu mam zamiar się do niej dobrać, tyle tylko, że mam dokładnie przed sobą dwa ciężkie czołgi. No i nie będzie tak wesoło, jakby się można było spodziewać ze strzelaniem w pelotkę. Jest tutaj IS-1 i Tygrys H1, Tygrys E. Tygrys dostał duże obrażenia, teraz odjechał. Będzie się prawdopodobnie naprawiał. Nie ma zbyt wielkiego wyboru. Na nieszczęście dla mnie wieża Tygrysa E dla amunicji niemieckiej nie jest łatwa do zniszczenia. Tygrys przeładowany wyjechał na mnie, zrobił mi dużo szkody. Muszę to wszystko naprawić, ponownie uzupełnić załogę. No a potencjalne fragi mi uciekają. Tygrys zginął, ale oczywiście nie ode mnie. Jest tam jeszcze ten IS, a zniknęła i pelotka, i niszczyciel, który był przy niej. Nie wiem, czy pelotka zginęła. W każdym bądź razie tracimy punkt C. Niszczyciel, który wyjechał przed chwilą z respa, właśnie zaczął ten punkt przejmować. No więc trzeba będzie do niego jechać. Na zrobienie pelotki już większych szans nie ma. Prawdopodobnie ta, która była, zginęła. Został tylko ten Tedek.
Cały czas na punkcie. No ale dojadę do niego od strony ich respa. Możliwe, że tutaj mi nic nie zrobi. Strzał tylko na podświetlenie bez widocznej sylwetki, ale udało się zniszczyć 109. Więcej żadnych czerwonych nie widać na minimapie, chociaż w grze są, tym razem na punkcie A. No ale tam już nie dojadę, bo bitwa skończona. Zrobionych 12 fragów doliczonych do zadania dziennego. Szkoda, że nie było pelotek, ale za to jest żółty zdobyty medal Stalowy Heros. I tak się ta bitwa skończyła. Z mojej strony to wszystko. Cześć.